Oto pięciu najbogatszych polityków w Polsce. Miejsce piąte. Sławomir Mentzen. Majątek około 18 milionów złotych. W skład wchodzą dom o powierzchni 370 metrów, mieszkanie 107 metrów, działka, kryptowaluty warte w momencie oświadczenia około 13 milionów złotych, a także 1,5 tysiąca V-dolców do wydania w grze Fortnite. Do tego gotówka i zobowiązanie kredytowe. Miejsce czwarte. Robert Dowhan. Łączny majątek około 25 milionów złotych. Wśród nieruchomości dom o powierzchni prawie 500 metrów i wartości 3 milionów złotych, 6 mieszkań o łącznej wartości 4 milionów oraz 12 działek wartych razem około 5 milionów złotych. Miejsce trzecie. Marek Jakubiak. Majątek blisko 69 milionów złotych. Kluczowa część to udziały w spółce Browary Regionalne Jakubiak, szacowane na 60 milionów. Poza tym nieruchomości, mieszkania w Warszawie i okolicach oraz oszczędności. Miejsce drugie. Andrzej Gut-Mostowy. Majątek około 77 milionów złotych. W skład wchodzą 12 nieruchomości, działki i domy o wartości 67 milionów. Dom o powierzchni 340 metrów, a także udziały w spółkach turystycznych oraz oszczędności i inne aktywa. Miejsce pierwsze Artur Łącki. Najbogatszy w rankingu, około 85 milionów złotych brutto. Jego majątek obejmuje m.in. domy, 8 mieszkań, działki i nieruchomości o powierzchni prawie 11 tysięcy metrów oraz współwłasność działki o łącznej wartości ponad 60 milionów złotych. Chcesz wiedzieć więcej? Subskrybuj ten kanał.